Kurwa, łamyście się przed wóz i moje ślepy! Ten chuj... Wylez z tego auta, bo kurwa... No niebezpieczeństwo! No patrzcie! Takiś kurwa pewny siebie, ja? No, to może. Wy! No kurwa, no niezniszczalny żółty uj!
You will realize she truly loved me, and your heart will break in two.
Siemanko, z tej strony Fumaka Jarek, a to już jest kurwa 18, 19, chuj wie jaki odcinek Let's Play na kółkach z GTA San Andreas.
But you are more like the spiny lizard than a man. Goodbye.
Tak, odwiozłem, oła kurwa, ale mnie bicek boli od walenia. Odwiozłem teraz Katalinę, mam dziewczynę do domu. Zapłaciła mi oczywiście kurwa jak psu za wybieg. Czyli chuj, nie wiem, jakoś tak. Trzeba jakąś robotę chycić, bo podpalę jej ta chopa mnie wkurwia już. Idę z nią na robotę, ona mi płaci kurwa jak nie wiem, choćbym kurwa na chiński etat robiła u niej, robiła te 18, u 18 godzin czy 16, ona mi jeszcze tak powie, no wkurwia mnie jak chuj.
Hey, Holmes, I've been busy.
No, kto to?
Cesar, what's up?
Cezar, no.
I can smell nitrous oxide from a mile off.
Zaś mi dupi siostra!
Racing, my friend.
Kurwa! I palcówki, nie, rajdówki, co ty godasz?
Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
What are you talking about?
Ty, to czekaj, zaraz podjada.
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop.
No dobra, ale na wuzyku, nie mogę na wuzyku.
No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Kurwa mać. Dobra, to czekaj, wezmę od niego ten moplik. Kurwa.
You okay?
Pożno mi kurwa moplika uju.
I hope not.
Jezus Maria. Kurwa Cezar! Z tym Cezarem to zawsze taka robota. Zawsze mnie kurwa na szaro wykiwa. Kurwa, tędy podjada, dobra. Kurwa, jeszcze mi na mój pasie wdupiła. Ja pierdolę, jak ja dawno w tą grę nie grałem. Co tam w ogóle u was powiecie? U was słychać, no, u moich widzów. Dobra. Jedziemy. Kurwa. Gdzie ty chuju mi... Ty kurwa chcesz... Dobra, odejdźcie, mam szczęście, że dzisiaj mam dobry humor, że wstał prawą nogą. To znaczy, kurwa nie, no nie wstałem nogami, no ale dobry dzisiaj humor, no, masz szczęście. To autem mam podjechać, ja? Kurwa. A może na piechty, może mi musisz mieć w którym, dobra. To coś wydupia jakieś auto, nie? Czekajcie. Ja tym piździkiem się... O, czy stoi! A nie, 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 nie. Kurwa. Chujowe. Chujowe.
Szukamy auta dla mnie, tak? Jakieś takie, kurwa, żeby rękami można było pedał dociskać, bo wiecie, z nogami to ciężko. O, stój, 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 stój! Ja, ten mi się podoba. Kurwa. No wyleź z tego auta, opie! Na piechty się idź do domu, no! Metabolizm spalić, kurwa, serce zdrowsze będziesz miała, a ty mi tu zadupisz. No ja wiem, kto to jest, kurwa, co zaraz ty też mnie nie wkurwiej. No, jedziemy. Dopisz, kurwa, już jestem na trzecim miejscu, patrz, jak zadupią. Uhuhu! Kurwa. Ej, ej, ej! Jezus Maria, wydupił mnie z tego zakrętu! Kurwa mać! Ja pierdolę, jak znosi na prawo, choćbym miał przebite opony. Kurwa mać! Dobra, jada. Kurwa, oni mnie nie dogonią, ja to jestem mistrzem w tym. He! Kurwa. Ej, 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 nie, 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 kurwa! Dupia to, Cezar! Pierdola cię! ZW! Dobra, dupia temu Cezarowi teraz jada tym, kurwa, Maserati pierdolato! Obejrzymy, jak mi teraz pójdzie, mam białe Maserati. Posuń się, kurwa, już się wpierdalam na... Jest, ale ciężko się jedzie tym Maserati, kurwa mać. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wydupi na żadnym zakręcie, bo to jest ciężkie do ogarnięcia auto. To nie jest to co wózyk, to ma tu... Też ma cztery kółka, ale to nie jest to, to jest i inna sterowność i w ogóle tu mnie może wyjebać, tu muszę uważać. Ja teraz żech się przejechał dobrze, teraz kaj. Tu muszę, dobra, powolutku <laughs> Haha, kurwa, jak mi idzie tym Maseratim, jak chuj! Obejście się, no ciulów sto! Teraz przez ten most muszę przejechać. Dobra. Te ciuloki kaj są, zaraz obejrzę z tyłu we swoich tych tylnych lusterkach. Kurwa mać! Patrz, <laughs> kurwa! Oni się chcą ze mną... Patrzcie, już meta, a nie! Oni się chcą ścigać, jak ja mam Maserati, oni są chyba podupieni. Oni są chyba podupieni. Kurwa, patrzcie, jak to jedzie, ja pierdolę, no nawet w zakręty włazi idealnie. Tu, ach, kurwa. Ja pierdolę, nie, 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 nie. Nie, a nie ma ich jeszcze, nie ma ich na horyzoncie, to jest auto, to jest Maserati. I tu dupia, dobra. Jada przez gospoda. Teraz kaj wydupić. Uuu! Nie, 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 nie! O kurwa mać! Bo mi Maserati rozdupi. O, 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 o! Jest, jest, jest! Jest, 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 kurwa! Jada! Czekajcie, wsioki! Czekajcie! E, kurwa!
Co ty chuju chcesz mnie wyścignąć, czy jest chyba podupiony kurwa na głowę? Ha, ha, kurwa, ty, on się chciał ze mną ścigać, jak ja mam Maserati. Kurwa, nie te czasy, ziomuś. O, tu jedzie jakiś Raptor, trzeba uważać. Czekajcie. Tu trzeba będzie też uważać pewno. O, patrzcie, widzicie, kurwa, widzicie? Ja to jednak wiem, jak się jeździ. Kiedy zakręt dobry, kiedy nie. No. Co to jest? No jeszcze zakręt teraz w prawo na ręcznym i ciulamy do Wuzimu. W dupia będzie miał, kurwa, Velia Ozi, kurwa. I Sunzi, i chuj wie co jeszcze. No i kaj teraz. Kurwa mać, jeździć, chłopie! Ja tu muszę odcinek kręcić, ja tu nie będę jeździł przez to cały czas. No patrz, no kurwa, no. No wyścignął mnie jeszcze. Ach, żech się wdupił, żeś się. Posuń się, chłopie, kurwa! No, nie będzie mi cały kurwa, no. Ten odcinek mi pół dnia zajmie. Kurwa mać, jestem ostatni. Jaruś. Jaruś, pokaż umiejętności. Pokaż, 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 pokaż. Jest, jest, jest. Jademy teraz na przodek. Kurwa <laughs> Dobry wyścig, dobry Cezar. Dobra, na ręcznym się wdupiamy. Gdzie ty mi tu? Kurwa! Posuń się, kurwa, tym traktorem na pole wydupiej! Ja pierdolę! Dupił, że się ten... No! Kurwa, jeszcze na rzeku. Wiele jeszcze tego, no kurwa mać, ile to można jeździć? No! No, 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 kipnij! No kurwa mać! Ja! No, no życie, a nie... ZW! Jest, kurwa, jest! Meta! O, że kurwa tym rzępem jechał. Temu Cezarowi na dupę, on mnie wkurwio. Kurwa, później zmierzch, wilkołaki łażą po lasach, kurwa, takie dupne.
Yeah! You drive with style, Carl Johnson.
A ty mnie nie wkurwiaj, bo ty jeździsz, kurwa, z tymi brelami, kurwa, i chcesz, żeby się wypadek komuś stanął, ty nie jesteś odpowiedzialnym kierowcą.
I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
No. Tą rękę się do życi wsadź i się w jajach pogrzeb, kurwa.
You lying pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our mobile squad.
Ciulaku, kurwa, ślepy. A chuj mnie twoja policja obchodzi, wracam sam do chałupy.
Yeah, thanks for the advice.
Okay, I gotta go.
Wypierdalaj, kurwa.
You know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call.
Wizytówka! Haha, kurwa, kartka mi pocztowo dajesz, czy co?
Maybe we can do a little business together.
Mam to twojej matce wysłać?
Hey, I might just do that.
O, jadą. Dobra, wydupiej!
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
Dobra. Zapomnijmy o sprawie. Wkurwiłeś mnie w Uzimu, ale dobra, zapomnę o tym. Zapomnę o tym, kurwa, i no strać mi się z oczu. Jaki kurwa ciul, no. Czysty ciul. I da teraz do Cezara. Co jest grane? Żegnaj miłości moja, co jest grane. Co to jest za ciulok jakiś? Mhm. O, Katalina, kurwa, to... Kaj ty się budzisz z jakimiś ciulami? Co ty robisz, kurwa?
Now what?
Pig!
What? What I do now?
Oh, so this is where you've been, eh?
Co ty, kurwa, robisz?
This is how you repay my tenderness?
Moja czułość!
Do you prefer the curves of some car to those of a real woman?
A ty zaraz tego łoła po gębie dostać!
Look, Catalina, you called it off, remember?
Jesteś, kurwa, pewna?
Just business.
A albo weź się ten łom, ja ci zburwi na dupie!
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love you!
Kurwa mać!
When I say I'm no interested no more, I mean that I love you!
Ty się szulento! Wydobaj mi syn! Zostaw mi auto!
When I say that I love you!
Kurwa, zostaw, bo ci w dupie!
Leave my car alone. I did this for us, for me and you.
Kurwa, gnoju jeb... Chciałem hapę nam załatwić wszystko, auto, wszystko, robotę, że się icił.
It's too late. I don't love you no more.
A co spierdala z tym lujem?
I love another, okay?
What?
Kogoś innego, ja?
Then what the fuck was this about?
I cannot keep my passions hold up.
A życie ci nie miłe, kurwa?
They need a release.
Zęby cię swędzą!
That was a good release.
Mam cię podłapać!
Like hitting a man with a frying pan while he sleeps. This, Carl? This is my new man.
Jaki ciul, kurwa!
Are you jealous?
A idź wydupiej!
Are you going to fight for me?
Haha! Od ciebie się
Huh?
Nah, I can take rejection.
wyrobił, ja! Ty jest chyba ciulnięta, szkoda moje brwi!
Jealous and a coward. Now let's race!
Kurwa, tchórz to cię kurwa zrobił! Idź wydupiej!
Crazy bitch.
Kurwa, taki na twoje miejsce to mam 10 albo 100! Kurwa! Wyścig zrobię, co czym on... Nie pierdolcie, że on... Jezus Maria, on Fiatem jedzie! Kurwa, ale wyścig! Dobra.
I thought you said it right.
Jada, jada, czekaj, kurwa mać, nadsterowny! Dobra! Jezus Maria, jak zadupia tym poltkiem, kurwa mać! A co ty, my się teraz wracamy na tamtą meta, ja? Dobra. Dobra, kurwa mać. Jakoś się muszę poradzić. Nie mam kata... O kurwa, jeszcze nie gadajcie, że Leo szarą alfą przyjechał na wyścig. No kurwa, co to się dzieje, no? Ludzkie pojęcie przełazi. Dobra. Zaraz... Ale tym poldę zapierdalo. To jest kurwa łogień z dupy. Dobra, zadupiam tędy, że oszukał trochę na skróty, pojada, ale uj. Katalina mnie mogła oszukać, kurwa, auto mi wydupia, mieszkanie mi wydupia, kają mam się teraz podziać. No. Lepiankę żech sprzedał niepotrzebnie. Kurwa, się muszę... O. Dobra, jada. Kurwa, jeszcze przyjdzie na kolanach. Się jeszcze i spytam, połykosz ci co? Kurwa, ci wypluwa, że... Obejrzyjcie, przyjdzie. Ja już ją znam, to jest kurwa jak każda baba. Czekajcie.
Kurwa mać, ale ten... A, bo wy kurwy nie z tego mostu! Kurwa. <laughs> Oni chcą mnie na jakieś wyścigi zapisać, jakieś polski, polonezy. Chuj się, starego się jeszcze weź na ten wyścig i tak ci nic nie pomoże. Ja tu jestem najlepszym kierowcą. Kurwa. Dobra, teraz przez ta wieś musimy zadupiać. Dobra, teraz tutaj. Teraz tu w lewo skręcamy. Kurwa, mam nadzieję, że mnie tym Fiatem nie przegoni. Widzieliście, jak zadupiał jak dziki. Kurwa, to też był agent. Auto mi całe rozkurwił, zderzak mi połamał. I co mam teraz robić? Do mechanika? Ciekawe za co? Kurwa. Ach, musiałem się jeszcze w ta latarnia wdupić. Ej, ej, bo słysza, kurwa, dźwięk silnika z Fiata. Z dużego Fiata słysza, to zawsze stary mnie nie budził, jak do roboty jechał, to zawsze, kurwa, słychać było, jak odpalał, to ja już znam to na pamięć, te kurwa dźwięki. Dobra. Jest już blisko mety, kurwa, nie przejmuj się, Jaruś. Już, obejrzyj, jak przyjdzie do ciebie Katalina z tym hopem, kurwa, jeszcze kasę pożyczyć na procent. Taki chuj jak pożycza, obejrzysz! Dobra, jada. Gdzie to jest? A, daleko w tyle, kurwa. Ej, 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 ej. O kurwa, by mnie teraz wyjebało. Jeszcze ślisko, taka pogoda, kurwa, to jest masakra. Jak tu jechać w taką pogodę? Dobra, czekaj. Jeszcze, jeszcze, kurwa, jeździć i jeździć, a benzyna to chyba życi wezna, kurwa. Albo naleja do baku, kurwa mać! No. Dobra. Kaj ta meta, kurwa, Cezar, teści na dupę. Powiem Agnieszce jakiś siebie, kurwa, fagas i będziesz miał chuja, nie, będzie się w rękę walił. Wysiadam z tego auta, pierdola! Ida! Ja jeszcze pokaż mi się na oczy, no! Ty, ty, ty. I co, kurwa, i co?
You have the unfair advantage!
Haha, przewaga, to ja jestem mistrzem czterech kółek, mnie tu nie wkurwiej!
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever, but it is you who is missing the point.
No.
Not only was he racing, but he was satisfying.
Chce się bić do gołej klaty, ja? <laughs> Kurwa, w pełni zadowolony, taki ciulok, chyba jak ci ten klucz francuski wraził.
Fool! What are you gonna say about that?
The advantage of a stick shift, I guess.
Wypierdalaj to! Wypierdalaj!
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip?
Suko, co ty mi tu dajesz? Co to jest?
There you go!
Wizytówka czy pocztówka?
Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you.
Co ty mi zaś, co ty się w wuzimu bawisz?
Hey, wait a minute, bitch! What is this shit?
Bo ci się kurwa...
The deed to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City.
A to wydupia do Liberty City, kaj chcesz!
Liberty City?
Dobra, wezmę się ten garaż, będę się tam wuzekował wszystko.
Yeah, whatever. Have a good time.
Spierdalaj, bo ci...
I will.
Odwróć się, bo ci zadupia jeszcze, to ci...
Fine.
Okay.
Gnyk ci złamia i na chuj ci to dziołszka.
Go, I ain't gonna miss you.
Goodbye.
No. Kurwa.
A ten ciulok co on miał za grzywka, frajer jeden. I tam wkurwiać się beda. Się zadzwonia zaraz do Cezara, mu też swoje powiem, bo też mnie wkurwio. Się muszę naprzeklinać przy nich niepotrzebnie. Powiedziałem gdzieś się, że się, no właśnie, dzwoni ktoś, czekajcie, kto to? Co jest?
What's happening?
Hey, Carl, dude. Now I got the little mau-mau you're after.
A w dupie ci kurwa przedstaw się, opie, z kim ty godosz?
But be careful, man. People are listening to us.
No, z strony, fubu.
I got a little green village up in the hills. Come and get it. Whoa, man, I don't know you. I don't know you.
Kurwa no!
Prank caller, prank caller.
Ci w dupia zaraz się pożartuję, co to kurwa, Nitro dzwonił się, żarty robi przez telefon. Zaraz wracam, bo kurwiam się ino. Obejście się, no kurwa, taki stąd dotąd, stąd dotąd, kurwa. I teraz za dupę jak ciulnięty, bo jakiś chuj się jaja robi, ale ja go namierzył i tam zaraz wbija, kurwa, jak obejrza, że to Nitro, to ma przejebane. Normalnie strzela go w ten łeb i będzie miał się koniec, kurwa, żartów przez telefon Nitro. Przynajmniej nie ze mną. To jest, kurwa, to jakie bagno czy chuj wie co to. Ja pierdolę, jak się tu robi, a ten... O, czekajcie, bo jakaś rzeka, tu nie mogę. Nie, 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 nie spadnij. Nie spadnij, Jaruś. Muszę jechać. O, mi się wdupi na tamtym, kurwa, jakieś jezioro, potwór z Loch Ness, kurwa, zaraz tu banshee wyskoczy z tego Ła, kurwa, <laughs> hu, hu, ale mnie wykurwiło. Teraz, okej, muszę, dobra, jada tam. <laughs> Kurwa. Nie, przepraszam, że się zaśmiałem, ale coś mi się wspomniało, także... <laughs> Kurwa! ZW, kurwa, auto mi się podpaliło, ten... No, już blisko. Jada tam, to jest, kurwa, ja tu chyba był. Kurwa, auto mi się hajtruje, to jeszcze butlę z gazem. Wytopię Jarek, bo to wystrzeli zaro! Ale wyjebało w powietrze, aż łopona poleciała. Kurwa mać. Dobra, co to jest terazki? Obejrza, wybierasz się do San Fierro, ja? Dobra, to zostawimy...
Peace.
Kurwa mać, co ty robisz?
I've got everything you need, Lone Traveler. It's in the mothership.